Siemanko ludziska, z tej strony M tzu, witam was w kolejnym odcinku z kariery Real Madryt, a dzisiaj rozpoczynam od meczu rewanżowego w Lidze Mistrzów z Atletico i od meczu, a potem mecz ligowy oczywiście z Atletikiem. Na Estadio Santiago Bernabeu wygraliśmy dwa do jednego. Wynik, jak patrząc na przebieg gry, to kapitalny, no bo Courtois nas tyle razy ratował, że ten wynik jest naszym wielkim sukcesem. W meczu rewanżowym liczymy jednak na pewne zwycięstwo. Gramy na wyjeździe, ale to nie jest symulowana kariera, więc chyba się nie mamy czego obawiać tak naprawdę. No i tutaj dokonamy pewnej zmiany w składzie. Myślę, że Modricia zastąpi Eriksen, bo ostatnio gra naprawdę dobrze. I co tu dużo mówić, zaczynajmy. To widowisko. Ładnie tutaj Lewandowski opanował piłkę mimo ataków gracza Atletico. Lewandowski zagrywa do Hazarda. Belg ma sporo miejsca. Próbuje go atakować Arias, ale się poślizgnął, jak Wawrzyniak z Niemcami. Hazard ładnie tutaj drybluje, Dybala i uderzenie fatalne i piłkę w rękach ma Jan Oblak. Bale wznowi grę od autu. Jest tutaj jeszcze, zobaczmy, Casemiro, zagranie do środka, Dybala. Wycofuje piłkę do Casemiro. Dybala ładnie panuje nad piłką, Hazard. Dybala w polu karnym nie trafia w piłkę. Dramat, po prostu dramat. Wygrywamy pojedynek główkowy, brawa dla Casemiro. Jeszcze Bale, do środka, Hazard wypuszcza Dybalę. No i nie ma bramki, ale jest dobitka. Wreszcie się udało. jeden do zera, no ale już myślałem, że znowu ta piłka nie wpadnie do bramki. Ale tym razem fortuna była po naszej stronie. Piłka odbiła się pod nogi Dybali. Obrońca jeszcze tam rozpaczliwie się rzucał, ale nie był tak dobry jak Suarez na Mistrzostwach Świata z Ganą. W słynnym meczu tutaj pewnie padła bramka. I rozpoczynamy drugą połowę. Eden Hazard ładnie tutaj zaczyna tą ofensywną akcję. Hazard do przerwy prowadzimy skromnie jeden do zera. Casemiro zwleka i spowalnia tą akcję niestety. Bale, Hazard, Lewandowski. Jeszcze ma tutaj Dybalę. Szansa Argentyńczyka i dwa do zera z prawej nogi też potrafi fantastycznie wykończyć. Klasyczna jego cieszynka. No i to Paulo Dybala może dać nam awans do półfinału Ligi Mistrzów. cztery do jednego w dwumeczu. Atletico teraz potrzebuje czterech bramek, by nas wyeliminować. Chyba im się nie uda, przynajmniej taką mamy nadzieję. Dobrze, Diego Costa do Saula, jeszcze tutaj wypuszczony Correa. Argentyńczyk biednie, biegnie skrzydłem, Marcelo nie jest w stanie go dogonić. Centra na pole karne, ale Nacho uprzedza napastnika i zagrywa do Thibaut Courtois. Dobrze tutaj Lewandowski opanował piłkę, jeszcze Hazard, wypuszczony Paulo Dybala, czyżby hat-trick? Zobaczmy, co zrobi Argentyńczyk, chybił, a było tak blisko szczęścia. Oblak nie dałby tutaj rady interweniować, ale od szczęścia Dybale dzieliło kilka zaledwie centymetrów.
No i tutaj jeszcze zmiana, Asensio pojawia się w miejsce Eriksena, a Oblak wznowi grę z piątego metra. Na razie niszczymy Atletico, nie są w stanie na własnym stadionie nic pokazać. Grajmy swoje, a wygramy to spotkanie. Mané ładnie panuje nad piłką. Jeszcze Dybala do Casemiro. Brazylijczyk zagrał do Asensio, wypuszczony Callejon. W polu karnym Callejon i trzy do zera. Tak jest, tak jest, tak gra Real Madryt. I widzimy jeszcze Callejon prowokuje kibiców, o to właśnie chodzi. Tak powinno się grać w meczach wyjazdowych. pięć do jednego w dwumeczu, różnica klas. No ale nie trzeba było tego nawet mówić przed meczem. No Real jednak jest dużo bardziej utytułowaną drużyną i Atletico dla nas w tym meczu jest jedynie tłem. Dobrze tutaj Lingard zagrał, no ale mimo wszystko Sergio Ramos uprzedził gracza Atletico. Ostatnia akcja meczu, Mané daje z siebie wszystko, były gracz Liverpoolu, ależ zwiódł tutaj z dziecinną łatwością obrońcę. Mané na pustaka, no i Callejon druga bramka. No ma dzień dzisiaj swój Callejon, no. Widzimy kolejny raz, prowokuje kibiców. cztery do zera i Real żegna frajera. sześć do jednego w dwumeczu. No i Atletico żegna się z rozgrywkami Ligi Mistrzów. Byli bez szans w tym meczu rewanżowym. Grali fatalnie i wypunktowaliśmy ich w każdym momencie, w każdym możliwym aspekcie. cztery do zera. Wynik wręcz upokarzający dla gospodarzy. Przegrali na własnym stadionie, nawet nie podejmując rękawicy. Po prostu nic nie grali. Do przerwy przegrywali tylko jeden do zera, a po przerwie rozwiązał się bramek, worek z bramkami. Tutaj widzimy statystyki Atletico, nawet nie oddało celnego strzału. To jest chyba najgorszy ich mecz w historii. No ale kiedyś musiał się taki zdarzyć. No i zdarzył się akurat w meczu z Realem. Pokonali nas może i w lidze, ale w Lidze Mistrzów to my pokazaliśmy swoją wyższość i pokazaliśmy, kto rządzi w Madrycie. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy po pierwszym spotkaniu. Awansowaliśmy dalej w rozgrywkach Champions League. No i oczywiście jesteśmy w siódmym niebie. Tutaj konferencja prasowa przed meczem z Atletikiem. Pochwalmy Real Madryt, bo teraz tylko można ich chwalić, bo grają naprawdę fenomenalnie, nie popełniają błędów. No i to się właśnie ceni, taką drużynę chcemy obserwować. No i zobaczmy, jak tam pozostałe rezultaty. United wyeliminowało Barcelonę, City, no Lyon to bez niespodzianek, Bayern, Walencję też bez niespodzianek, a żeby Barcelona przegrała z United, no powiem wam, tego to bym nie obstawił u żadnego bookmachera. No to jest prawdziwa sensacja. W Champions League najlepszym strzelcem, no teraz się dowiemy, kto jest. Robert Lewandowski, siedem bramek w dziesięciu spotkaniach, strzela w ważnych meczach, to jest najistotniejsze. Asysty najwięcej Hazard wraz z Herrerą i Pogbą. Najwięcej czystych kąt Jan Oblak, ale już więcej nie zachowa, więc De Gea może go wyprzedzić, czy tam Manuel Neuer. A może nasz Thibaut Courtois, chociaż on to ciężko ma z tymi czystymi kątami. A teraz czas na mecz z Atletikiem Bilbao. Zawodnik wraca po kontuzji, zobaczmy kto. Rafael Varane, ale dajmy mu jeszcze chwilę odpocząć. Wróci na kluczowe spotkania, no i wtedy na pewno pomoc Francuza będzie nieoceniona. Nacho jest dobry, no ale Varane jest jeszcze lepszy.
Oczywiście dokonamy kilku zmian przed spotkaniem z Atletikiem, bo niektórzy piłkarze zasługują po prostu na odpoczynek. Nie wszystkich oczywiście zmienimy, no bo nie mamy aż tylu klasowych rezerwowych, żeby nie zaniżać poziomu, bo najważniejsze jest to, żeby dokonywać zmian, ale z głową, żeby ci, którzy wchodzą, nie zaniżali poziomu i żeby Real Madryt był nadal taką potęgą, jak jest obecnie, bo na razie miażdżymy każdego rywala na naszej drodze. Zaczynajmy drugie spotkanie. Dobrze, tutaj Callejon. Rozpędza się Hiszpan Callejon, ależ zabawa. Zagrał do Modricia, Modric przedziera się. Jeszcze Lewandowski, Asensio wychodzi na pozycję Lewandowski, ale podanie nie w tempo. No i niestety obrońca dał radę interweniować, no i Núñez wybija piłkę na aut. Vinicius wznawia grę, Marcelo jeszcze zagrał do Llorente. Ten uruchomił Lewandowskiego, Callejon obraca się z piłką. No ale kapitalnie Eirin, ależ to była interwencja bramkarza Atletiku. Kapitalna parada, stadiony świata, można by ją obserwować w nieskończoność, jakim cudem on powstrzymał Callejona. Jeszcze Callejon opanował tą piłkę bez najmniejszego problemu, Lewandowski bawi się tą piłką, o to właśnie chodzi. Asensio zwleka z podaniem, wreszcie podał Vinicius do Marcelo. Brazylijczyk uderza i gol. I gol na jeden do zera. Vinicius asystował przy bramce Marcelo. No on jest dużo lepszy w ofensywie niż w defensywie, nie oszukujmy się. Marcelo co jak co, no ale w defensywie czasem popełnia mnóstwo błędów, ale w ofensywie jest nieoceniony. Ładna asysta Viniciusa i wykończenie jego rodaka. No i tak powinien grać Real Madryt. Dobrze tutaj panuje Martinez nad piłką, Garcia jeszcze zagrał do Williamsa. No ale ten strzał tuż obok bramki, a to jednak Beniat uderzył, nawet nie Williams, nie wiem dlaczego mi go wyświetliło. Beniat chciał uderzyć mocno, ale uderzył daleko obok bramki. Siła była, ale precyzji brak. Jeszcze tutaj Callejon przedziera się. Zagranie do Lewandowskiego, Robert Lewandowski, Asensio, wypuszczony Vinicius, niech pokaże trochę tej brazylijskiej magii. Vinicius w polu karnym uderza w boczną siatkę. Mógł zrobić wszystko, a nie zrobił nic tak naprawdę, uderzył fatalnie. No i za moment Eirin wznowi grę od własnej bramki. Zgarniamy tą bezpańską piłkę, Lewandowski odgrywa do Asensio, który wygrał pojedynek główkowy. Jeszcze Vinicius na skrzydle może centrować na pole karne i tak się dzieje, Modric! Obok bramki, no chciał uderzyć w kozioł, bardzo inteligentne uderzenie Chorwata, ale jednak niecelne, powinien to zrobić zdecydowanie lepiej piłkarz oczywiście tej klasy. No i mamy rzut rożny dla Atletico. Grę wznowi Beniat. Mocne zagranie na pole karne, strzał głową, no ale daleko obok bramki, no takimi strzałami to nie doprowadzą do wyrównania. Były gracz Sociedad. Martinez uderzył wręcz fatalnie, wysoko w trybuny. Athletic spokojnie konstruuje tutaj akcję De Marcos, zagranie do Corneta, który nie powinien tutaj grać, no ale to jest FIFA i tego nie ogarniesz. De Marcos, Cornet jeszcze może centrować na pole karne, zobaczmy, mocna centra, Courtois piąstkuje. Jeszcze Garcia z pierwszej piłki, ale Courtois takie coś wyłapuje na rozgrzewce.
Przegrywamy pojedynek główkowy, jedna z ostatnich szans Atletiku. Ładnie tutaj wybiega ich skrzydłowy na pozycję, czy będzie centra na pole karne, jednak podanie po ziemi, no ale nie, zem, nie z Courtois te numery, pewnie wyłapuje to Belg. No i jesteśmy po spotkaniu, udało nam się wygrać jeden do zera, skromnie, ale trzy punkty to trzy punkty, nieważne jak wysoko wygrywasz. Jesteśmy liderem tabeli, cały czas utrzymujemy naszą przewagę. Statystyki bardzo wyrównane, ale my mieliśmy bardziej klasowych piłkarzy, dlatego udało nam się wygrać. Vinicius piłkarzem meczu, asysta przy bramce Marcelo. Courtois cztery interwencje, Eirin trzy, robił co mógł, ale w tym spotkaniu mógł niewiele. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po drugim spotkaniu. Oczywiście zwycięstwo nad Barceloną, jedenaście punktów przewagi, a do końca z tego co pamiętam pięć kolejek, no czyli dwa zwycięstwa. No i już mamy pewny tytuł mistrzowski. To było piękne. No bo tak, trzydzieści osiem kolejek, piętnaście punktów do zdobycia, jedenaście przewagi. Jeśli moja matematyka w tym momencie nie zawodzi, no to powinniśmy już niedługo zdobyć tytuł i wtedy oczywiście odpuścimy sobie mecze ligowe. Może zagramy jakiś tam ostatni mecz ligowy jako takie pożegnanie. No ale zobaczmy, jak tam kalendarz wygląda, z kim w następnym materiale gramy, z Getafe i Rayo, możemy sobie już tytuł zapewnić. No i to by na pewno było coś mega pozytywnego. I zobaczmy, z kim zagramy w Lidze Mistrzów, kto będzie naszym oponentem. Manchester United, czyli pogromca F C Barcelony. No, mecze z Barcą byłyby większym smaczkiem, no ale Duma Katalonii nie dała rady, więc to Manchester będzie naszym rywalem, a w drugim meczu Manchester City zagra z Bayernem Monachium. Też emocjonująca para, może być wewnątrz angielski finał. My oczywiście chcemy im pokrzyżować plany, bo już niestety wewnątrz hiszpańskiego nie będzie. A w tym materiale to by było na tyle. Ja już wam bardzo dziękuję za ten odcinek. No i oczywiście zapraszam was na następny. Trzymajcie się!